Cześć kochani, witajcie na moim kanale po bardzo i to bardzo długiej przerwie. Przepraszam Was, ale nie miałam trochę czasu na nagrywanie filmu i wiecie, takie no... <laughs> Ale bez żadnego tutaj gadania. Dzisiaj przychodzę do Was z nowościami ze świata MovieStarPlanet dwa, ale świątecznej, bo zbliżają się małymi krokami święta. A jak się zbliżają święta, to się zbliża event świąteczny na M S P dwa. I dlatego postanowiłam dla Was nagrać rzeczy, które się pojawią na evencie, motywy różne takie, wiecie, duperela. Ale jeszcze wszystkiego jak na razie nie ma, a jak chcecie na bieżąco yy, obserwować, co będzie dokładnie na eventach, jakie będą motywy i tak dalej, to tutaj wpadajcie na tego Instagrama, bo tam są nowości ze świata MovieStarPlanet dwa i się wszystkiego dowiecie. I już tu bez żadnego gadania zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka do końca. Może najpierw zaczniemy od motywów. Pierwszy motyw prezentuje się tak. Bardzo ładny, mi się mega podoba, naprawdę, te kolory są super. A drugi motyw prezentuje się tak. Ale nie ukrywam, ten pierwszy motyw podoba mi się bardziej, bo ma bardziej świąteczne kolorki. Teraz przechodzimy do ubrań. Mamy tutaj wariant męski oraz damski i mi się wydaje, że to będzie bardziej z eventów niż do sk-, y, sklepu. Więc mi się wydaje, że są takie eventowe ubrania, nie wiem jak myślicie, ale zobaczymy, zobaczymy jeszcze. No i tutaj mamy jeszcze potki, będą do zakupienia jak co roku, mega fajnie to wygląda. Teraz już przechodzimy do przedostatniej nowości i to będą, uwaga, chatroomy, więc no mega świąteczne, mega fajny vibe i mega mi się to podoba. I uwaga, teraz to już jest ostatnia nowość i to jest <laughs> mega mocne. I to będzie gra. Czajcie, to gra! To jest no jakiś nowy update i ja już się nie mogę doczekać, kiedy to się pojawi naprawdę i teraz Wam pokażę, yy, o co tutaj będzie w tym chodzić, bo też Wam dokładnie to jakby przetłumaczyłam, żeby no, się nie pomylić, żeby Wam to jak, jakoś to wytłumaczyć, więc teraz Wam tu pokazuję. Będziemy piec ciastka i jestem ciekawa, jak to będzie w ogóle polegać, na czym i wiecie, jestem mega tym serio podjarana i już się nie mogę doczekać, kiedy ten event wleci, ale pewnie obstawiam, że w grudniu już jakoś, więc y, trzeba teraz tylko wyczekiwać. I to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nowości Wam się spodobały. Jak tak, to możecie zostawić łapę w górę oraz suba na kanale. Będę mega wdzięczna, a jak z Wami się żegnam, do zobaczenia!